Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kontynuujemy serię świąteczną. Jak widzicie, nasza Margaret no tutaj szkoli się w byciu złośliwą. I co? Dzisiaj zajmiemy się trochę tą karierą i aspiracją. W międzyczasie oczywiście będziemy kraść, żeby zarabiać pieniądze, bo już niedługo święta, dokładnie dzisiaj. Więc chciałabym e, ogólnie inaczej. Te święta będą dla niej jeszcze koszmarne, ale mamy cały simowy rok, czyli całe cztery y, tygodnie na to, aby kolejne święta były idealne. I taki cel dałam właśnie na tą rozgrywkę, czyli na kolejne święta Margaret musi być bogata i, i co? No i mieć cudowne święta. Więc bez zbędnego przedłużenia, jeżeli Wam się spodoba, łapka w górę, subik na kanale, a my co? Zaczynamy! Okej, no i tak, Margaret jest teraz zimno, więc niech się przebierze, bo niestety, ale no nic jej na to nie poradzę. Przebieraj się szybko, powinno być ci cieplej. Mm, ona jest tam ogarnięta, więc no... Myślę, że gdzieś się wybierzemy zaraz. Niech ona sobie tylko skorzysta z toalety i coś zje. Eee, gdzie coś? Aha, nie może nic zjeść, bo nie ma czwartej rano. Dobra, to niech na razie się tam szkoli. Jak będzie czwarta, to zamyję jej, żeby coś zjadła i koło szóstej wyjedziemy na parcelę publiczną, żeby ją okraść i przy okazji podokuczać trochę simom. Ona pracuje od godziny mm, dwudziestej. No to mamy czas do wieczora, więc idealnie. Dobra, już możesz coś zjeść. Zjedz śniadanie i sobie zjedz omlecik. E, dobra. Czemu ty nie jesz? Kobieto. Kontynuuj omlet. Tak, poszłaś się kąpać głodna. No ty jesteś geniuszem. E, dobra, potem weź prysznic jednak. Jak już zjesz. Okej, no i ona musi sobie niestety te potrzeby za tutaj pouzupełniać, no. Nie da się inaczej. Zimowa fiesta. No niestety, ale ta fiesta będzie beznadziejna. Nie stać nas na żadną ozdobę. Mm, do tego jest jej zimno, więc nie będziemy jej tutaj trzymać na siłę. Ja się nią teleportuję na jakąś parcelę i widzimy się na miejscu. Okej, tym razem wybrałam się do San Myshuno, do muzeum. Stwierdziłam, że no to coś nowego. Fajna odmiana dla nas. No i mają tu fajne obrazy. Ale może coś bardziej krytego. Leć tam to zwędzić na początek, a potem znajdziemy sobie jakichś simów do, mm, do bycia złośliwym.
O, na przykład ten pan jest. Idzie sobie. Grubiańskie powitanie. Powitaj go grubiańsko. I bądź dla niego niemiła. Okropna wręcz. Obraź. Grubej rury. Opisz apokalipsę. Jeszcze raz go obraź. Eee... Złośliwe. Cuchnąca chmurka. Kpij ze stroju. Co tutaj jeszcze? Podłe. Krzycz. Oj, tam było jeszcze drwi. Drwi z niego. Bądź niemiła. Dopiero dwóch simów cię nie lubi, a musi nie lubić cię trzech. Yy, ogólnie uważam, że jest bardzo mało nagród, jeżeli chodzi o, mm, o Simsy i o negatywne właśnie cechy. Obraź. O, już nas nie lubi. Podłe. To na koniec jeszcze chluśnij go napojem. A potem przejdziemy do tego pana. Okej. Dobra, już go zostaw. Już cię nie lubi, nie ma sensu go ten. Że oni sami się dosiadają do naszego stołu. To jest chyba jakiś... Mm, nie wiem. Chcesz, żebym cię obraziła, to podejdź tutaj, obrażę cię, nawyzywam. Yy, będę z ciebie drwić. Śmieszne. Nie wiem, co tu jeszcze można byłoby zrobić. Dobra, jedź tak na, na grubo. Będziesz go bić? Boże, ale ty masz biust w tej kurtce. Ło. On też jest zły. Dobra, nie lubi nas. Super. Ktoś uznaje cię za wroga. Okej. Więcej opcji podłe. Więcej opcji. Drwi, dajmy na to. Więcej opcji złośliwe. Więcej opcji. Gdzie to jest? Jak to zrobić? Jeszcze raz. Kliknij w Sima, wybierz uznaj za wroga. Tę opcję można odblokować, wykonując podłą interakcję.
Czyli ja muszę na niego klikać. Obraź. Więcej opcji. Drwi. No najprościej byłoby to zrobić z tą osobą, którą nienawidzi nas najbardziej, ale nie, nie spławiaj go, bo sobie pójdzie. A musimy go tutaj zostawić. Kurczę, chwilę to potrwa. Ale jeszcze nie możemy kraść, więc... Błagaj o wybaczenie, jeszcze czego. Gdzie ty leziesz? Wracaj do niego, masz go obrażać. Krzycz go, kpij z jego stroju. Drwi. Nie wiem, co jeszcze mogę zrobić, żeby móc go już uznać za wroga. Strasznie dużo trzeba zrobić rzeczy. Gdzie to mogłoby być? O. Powiem, że sporo tutaj tego jest, ale niestety nie widzę jeszcze opcji uznaj za wroga. Działania... Nie. Nie. Kurczę. Sugeruj, że jego matka jest lamą. Opowiedz paskudną historię. O Boże. Gdzie to będzie? Dalej tego nie ma. Yy... Dobra, jeszcze dążymy do tego w takim razie. Jeszcze, jeszcze trochę musimy zrobić. Drwi. Więcej. Podłe. Oczerniaj, kłóć się. Sugeruj, że matka jest lamą. Oni nienawidzą się. Czy teraz to już będzie możliwe? Nie no nie, idź sobie. Koleś, ja cię potrzebuję. Uznaj za wroga. Jest. Jest, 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 jest. Musisz jeszcze z nim klepać. A gdzie było bicie się? Podłe? Yy, nie tutaj. Nie, czyli będzie w tym. Złośliwe. Bójka. Hmm. Nie ma bójki jeszcze? Jezu. Pchnięcie będzie się liczyło jako bójkę? A...
Czyli nie możesz jeszcze z nim bić. On ją też popchnął. Co za dziad. O, a teraz płaczesz. Ty to jesteś dopiero. Nie idź sobie. No co za typ. Ja chciałam go jeszcze zbić. Nie da się jeszcze. Bez sensu. Dobra. Skupmy się na drugim punkcie, czyli na kolejnym etapie mm, kariery. Zobaczmy, jak tam na górze u ludzi, ile ich tu jest. Ten pokój jest zajęty. Ten jest zajęty. Tu też są ludzie. Jeszcze mamy wyżej pokój. Okej, tu nikogo nie ma. Ale obrazy są. Ciekawe, czy któryś z nich jest w ogóle coś wart. Dobra, zwińmy ten. Póki coś, cokolwiek możemy zwinąć. A potem wrócimy po prostu nią do domku. Zadbamy trochę o jej potrzeby. I nie wiem, szczerze mówiąc, co dalej. Może wybierzemy się do jakichś sąsiadów. O, dobra, na ile czasu? Dwie godzinki. No to poczekajcie. Toaletę może tu załatwić. Kawę tak, e, Boże, spanko tak naprawdę też. Może się zdrzemnąć na ławce. Więc na spokojnie niech to zrobi. To jest obraz, który jeszcze chcę zwinąć. Chcę kojarzyć, że te obrazy są dość drogie. To niech się zdrzemnie jeszcze i po prostu, a nawet może nie będzie musiała drzemać, żeby to zwinąć. Bo już się kończy. trzydzieści minut zostało akurat, więc dwadzieścia osiem. No bo tak jak patrzę, to tutaj wszędzie są raczej ludzie, więc może być ciężko coś zwinąć. No znikaj, bo ja chcę to, o. Próbuj to zwędzić, a potem zdrzemnij się. A tego nie możesz. To poczekajcie, zwiniemy coś innego. Tu nie bardzo jest co. Słyszą skrzypce, a tego nie możesz zwędzić jeszcze, nie? Możesz. Pianino było dość drogie. O nie, tam laska idzie. Kurczę, no po co żeś tu przylazła? Hmm. Co za baba.
Tu jesteś sama, ale tu nic drogiego nie ma. Proszę was, co tutaj jest? Beznadzieja straszna. No ta rzeźba może być. No, zwiń tą rzeźbę. Z dwojga złego lepsza ona niż nic. Ile godzin? Dwie, czyli to nie było jakoś bardzo cenne. Dobra, idźcie. Tu się zdrzemnij na tym małym podnóżku. A potem pójdziemy spróbować jeszcze to pianino, może się uda. No bo nie wiem, widzowie, co innego. No musi się zdrzemnąć, tak czy tak, więc te dwie godzinki akurat nam zlecą na jej spanku. Mm, jak zwinie ten obraz, to pójdziemy coś zaraz zjeść, bo tam na mieście kojarzę, że jest e, obok chyba kawiarenka. Tu gdzieś była, nie? Czekaj, wyżej. Tu były kawiarenki, no to może coś będzie otwarte akurat. I czas, czas leci, jej trzydzieści minut zostało, no i akurat. Ona zaraz troszkę dośpi. Zobaczmy, czy tam ta baba poszła sobie. Nie, no kto inny teraz tu jest. To pianino to taki trochę cel, powiem wam. Dobra, podejdź tutaj, jak się wyśpisz. O, gościu se poszedł. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, laska. Jak nikogo nie będzie, ona będzie już w tym pomieszczeniu, to wtedy dam, żeby... Nie. Zauważyła to. Nie, nie zauważył. Ha! Dobra. To jednak wiecie co, to... Chyba wrócimy. A nie, otwarte są te kawiarnie. A nie, ale nie ma nic do jedzenia. Zamów napój tylko można, to bez sensu. Dobra, to ja nią wracam do domu. Widzimy się już na miejscu. Okej, dotarliśmy do domku. Musimy na początek zobaczyć. Albo dobra, ona niech sobie robi jedzonko, a my ogarnijmy jej wyposażenie. Trochę łupów przywieźliśmy. Powiem wam tak, zaczniemy sobie od rzeźby. osiemdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt obraz, tysiąc dwieście. Co to jest? Gadżety szpiegowskie. A to też sprzedamy. No i pianino... Nie no, to były dobre łupy, ponad trzy koła. Ponad trzy tysiące zdobyliśmy teraz na tych łupach, więc myślę, że całkiem, całkiem dobrze nam poszło. Jestem bardzo zadowolona. No zjedz sobie teraz to, a potem pójdziesz sobie spać. I Lulu. A czemu ty nie śpisz normalnie? Julkaj normalnie. Czemu ty się budzisz? Śpij?
Aha. Dobra, mam jakiegoś buga w grze ewidentnie. A, może muzyka jej przeszkadza. Dobra, teraz śpi. A, dobra, muzyka jej przeszkadzała. No, tak to jest, jak się w sypialni wieżę trzyma. No i święto nie należało do udanych, to było do przewidzenia. Niech się wyśpi, niech skorzysta z toalety, niech weźmie prysznic, potem zje śniadanie. Nie no, nie znowu omlet. Yy... Tym razem może jajka na toście. Dobra. No i ona się ogarnie, a my sobie pójdziemy potem coś dalej kraść. Dobra, ja do was wróciłam po przerwie takiej małej. E, ogólnie tak się złożyło, że musiałam skończyć nagrywanie tamtego dnia, no ale mogę do tego na spokojnie wrócić teraz z czystą głową. Wiem, co miałam robić, więc na spokojnie pójdziemy e, sobie jeszcze coś ukraść. I co? Za dwanaście godzin dopiero do roboty, to mamy mnóstwo czasu. Więc wybierzmy się może od razu na parcelę. Widzimy się, moi drodzy, już może na... Albo wiecie co? Zróbmy inaczej. Pójdziemy odwiedzić sąsiadów. Może tutaj. Odwiedź Sima. Oj, co Bob robi tutaj? Boba tam na pewno nie wprowadziłam. Dobra, widzimy się na miejscu. Okej, może oni mieszkali tu już od początku, bo tak przecież my mieszkamy w Wierzbowej Zatoczce. No sprawdźmy, zapukajmy do drzwi i dowiedzmy się. O. Mm. Już, aj. Dobra, zwędziła to, udało jej się. Nie jest to drogie z tego, co kojarzę, ale dwie godzinki. Akurat rozejrzymy się. Nawiążemy znajomości. Czy oni w ogóle mają coś cennego w tym domu? A, oni mają dwie sypialnie, no tak. Strasznie przykra jest ta rodzina. Powiem wam szczerze. Nigdy nie byłam u nich w domu. No, ale niewiele jest tu do zmienięcia. Myślę, że spróbujemy zwędzić telewizor. Ale musi minąć te dwie godzinki. O, poszło malować. Serio? No namaluj, może namalujesz jakieś arcydzieło i zarobimy cztery koła. I tak musisz te, y, jeszcze dwadzieścia, trzydzieści minut przeczekać, więc na luzie. To lustro mogło być całkiem drogie też. Eee, zwędź jeszcze to lustro. Nie! Chyba nie da się go zwędzić. No nie da się. Chciałam kliknąć więcej y, tych. Dobra, ono już musi skończyć ten obraz. Tu też się nie da zwędzić. O, arcydzieło, patrzcie.
sześćset trzydzieści, no i git. I teraz tak, telewizora nie da rady zwędzić, bo Bob, je, Bob go ogląda, ale to jest takie lustro, też nie można go zwędzić. Coś na górze musimy. O, komputer. Więcej opcji, spróbuj to zwędzić. No i git. I teraz cztery godzinki, nie? osiem godzin aż. Okej, dobra. To ja wracam nią do domu. Widzowie, nie będę was zanudzać ośmioma godzinami na parceli pancake. Dobra, wróciłam nią już tutaj na parcelę. No i zobaczymy zaraz, ile zarobiła, tylko niech wejdzie do domu, żeby nam nie zamarzła. E, myślę, że możemy zrobić już jej mały remont. Zaraz się tym zajmiemy jeszcze. Na spokojnie. I co? Poczekajcie. Aha, zobaczmy. E, tu nie będziesz tego wszystkiego miała. Dobra, zobaczmy, jak to tam się prezentuje. W ogóle ona ma na imię Margaret, ale pozwólcie, że będę mówić czasem na nią Meg. cztery tysiące i sto osiemdziesiąt. Nie no, za takie pieniądze to już jesteśmy w stanie zrobić <laughs> remont. Żeby miała troszkę lepsze warunki. Jednak do tego dążymy tym kradnięciem. Nie wiem, jak to odmienić, Bożej. Nie wiem, co ja dzisiaj mam z głową, widzowie. Ona kradnie po to, żeby lepiej żyć. O tak, więc mamy czternaście tysięcy. czternaście tysięcy to jest dużo, jak w Simsach. Tym bardziej, że ona dużo do szczęścia nie potrzebuje. Potrzebuje łazienkę. Potrzebuje sypialnię, ale mniejszą, bo ona i tak będzie miała pojedyncze łóżko. I do tego potrzebuje jeszcze, moi drodzy, salon z aneksem kuchennym. Okej. Taka mała chatka to będzie. Myślę, że będzie to wyglądać git. Potrzebujemy drzwi wejściowe. Strasznie lubię te drzwi z wiejskiej sielanki. Ale to akurat nikogo nie powinno dziwić, bo już milion razy o tym mówiłam. E, dobra. One są podwójne, tak czy tak, no. E, dach musimy zrobić jakiś. Też taki zwyczajny. Tutaj nie ma co się rozwodzić nad tym domkiem, tym bardziej, że i tak będziemy go jeszcze milion razy przerabiać. Bo nie ukrywam, ale no to cały czas jest kwatera przejściowa. I co? Boże, ogólnie coraz bliżej są święta. Kiedy ja to nagrywam, to już jest trzynasty bodajże, więc no serio już blisko. Nie wiem jak u was, ja jestem, yy, nie wiem jak to nazwać, świątecznym freakiem trochę. Już przygotowania pełną parą i zakupy, i już wszystkie prezenty kupione. No, nie mogę się po prostu doczekać.
Coraz bardziej, ale też mam dużo więcej pracy w związku z tym, no bo ja organizuję swoje święta, w sensie w swoim domu. Okej, czekajcie, ja nie widzę, czy to się, jak to wygląda, no bo nie mam podglądu, ale niech będzie, że jest czarne. No i wracając jeszcze do tematu świąt, chcę, żeby nasza Meg właśnie dlatego miała idealne święta, więc tutaj będzie yy, silne dążenie do tego. Mam nadzieję, że nam się to uda. Tak jak właśnie zaplanowałam w tej serii. Dobra, dom mamy z zewnątrz gotowy, no nie ma co się rozwodzić, nie mamy hajsu, żeby się rozwodzić nad tym. Yy, I w ogóle chcę zrobić tak, że taki droższy sprzęt typu właśnie komputery, ona sobie zwinie, nie będziemy tego kupować. Stwierdziłam, że to kompletnie nie ma sensu. Skoro może coś ukraść, to po co to kupować, nie? Myślę, że rozumiecie moją logikę. Więc teraz postawimy jej takie potrzebne rzeczy, takie, bez których się nie obejdzie żaden człowiek, typu... Oj nie, czarny do niej kompletnie nie pasuje. Yy, typu, typu łóżko, lodówka. Takie rzeczy, które są po prostu niezbędne, a rzeczy, które będą jej miały pomagać w życiu, ale niekoniecznie być yy, potrzebne, no to sobie będziemy kraść. Myślę, że to jest dobry pomysł. Dobra, może zróbmy jej pokój w fiolecie? Nie, kompletnie nie pasuje do niej kolor. Jakoś takie zwyczajne kolory mi bardziej... Chociaż ten niebieski jest git. No i jakieś ściany jeszcze do salonu. Te są po prostu tanie. Dobra, światło. Mm. Jakieś odsufitowe potrzebujemy. W sensie wiszące. Malutkie uwielbiam, po prostu geniusz dodał to do Simsów. Dobra, zacznijmy od kuchni. Tutaj w takim razie takiej malutkiej. Nie ma co się tutaj rozwodzić jakoś bardzo nad wielkością tej kuchni. Okej, może zróbmy jednak tak. Dobra, mam nadzieję, że nie zanudzicie się w czasie tego budowania, ale stwierdziłam, że robienie timelapsa nie ma za bardzo sensu, bo to bardzo szybciutki remont. Więc tak naprawdę niewiele się tutaj yy, zmieni, wydarzy. Znaczy zmieni się dużo, niewiele się wydarzy, o tak. Lodówkę też dalej dam jej małą, droższą, ale małą, no bo po prostu bardziej pasuje. Aj.
Um, czy tylko ja uważam, że ten kod powinien być już wgrany w grę, a nie musieć go wpi- a nie, że trzeba go wpisywać? Strasznie mnie to denerwuje. Mm, o, dajmy jej choineczki. W końcu ona chce porządne święta. I coś tam jeszcze trzeba jej postawić. Na przykład to. Dobra, kuchnię mamy y, gotową. Szybko poszło. Jeszcze tylko alarm, żeby nam nie spłynęła żywcem. I teraz tak, salon zaczniemy sobie od kominka, ponieważ ona ciągle biedna marznie. I stwierdziłam, że kominek jest tutaj niezbędny. A, więc tak zróbmy. Jakiś taki niedrogi. No najtańszy jest ten z uniwersytetu. Telewizor sobie y, zdobędzie, że tak powiem. I co? Jakąś kanapę potrzebujemy. Kurde, ona chyba nie przejdzie tam do drzwi. Musimy je przestawić jednak tutaj. O tu. Dobra, kanapę mamy, telewizor sobie zajmiemy. Potrzebujemy jeszcze książki. Ej, jakiś stolik by się jeszcze jej przydał, on się nigdzie nie zmieści. Dobra, poszerzamy salon. Zrobimy yy, dobudówkę. Strasznie skomplikowane jest takie budowanie, jak się nie ma żadnego planu, bo szczerze mówiąc nawet nie planowałam budowania. Ale tak stwierdziłam, że już sporo tych pieniędzy ma, no to nie ma co zwlekać. A zawsze będzie jej przyjemniej się mieszkać w ładnym mieszkanku. Okej, tylko że teraz tak. Trzeba jeszcze dać to... Nie wygląda to najlepiej, widzowie, no ale trudno. Nie będziemy tutaj się y, jakoś bardzo roztrw... Y, no... Wiecie, o co mi chodzi. Nie będę tu jakoś bardzo się nad tym zastanawiać wszystkim. To ma po prostu funkcjonować. Początek. Później będziemy myśleć nad tym, żeby to jeszcze wyglądało. Stoliczek, krzesełka, jedno, drugie. Yy, powiedzcie mi koniecznie, co myślicie o tym, żeby Meg poszła na studia w międzyczasie, w sensie, żeby sobie studiowała w trakcie yy, swoich kradzieży, yy, żeby podniosła sobie poziom w karierze. Chociaż możemy to też zrobić awansami, ale wypowiedzcie się w tym temacie, nie chcę decyzji podejmować takich sama. Myślę, że na razie świetnie idzie bez tych studiów, ale wiecie, wszystko można y, udoskonalić, że tak powiem. Dobra, ona potrzebuje jeszcze szafeczkę nocną.
Hmm, niech będzie ta. Potrzebuję lustro koniecznie. Takie ładne jej dajmy. Będzie potrzebowała książki. Rzecz jasna, no bo w końcu musi dużo czytać. Kurde, to są akurat za dużo. I jeszcze, aha, ma kanapę, no to fotel będzie jej zbędny. No i jeszcze lampeczkę do sypialni. I założę się, że o czymś zapomniałam, ale zaraz sprawdzę jeszcze to mieszkanie i wtedy wam powiem, czy o czymś zapomniałam, czy tylko mi się wydaje. Dobra, pokój ma. Można jakiś dywanik rzucić jeszcze. Chociaż chyba stać nas na ten telewizor, to nie wiem, czy jest sens tutaj odmawiać jej posiadania tego telewizora. Myślę, że nie. Myślę, że kupimy jej telewizor. Ma kuchnię, ma salon, wszystko ma, więc nie ma co przeciągać budowania. Tak to teraz wygląda. I co? Niech ona idzie do domu i niech rozpali w kominku. Prawie się zabiła. Poślizgnęła nam się Meg. Dobra, ja myślę, że ja nie będę tutaj tego przeciągać odcineczka. Zbudowaliśmy jej domek, zrobiliśmy co mieliśmy zrobić. I widzimy się w takim razie już w następnym, więc do zobaczenia. Cześć!